Witam serdecznie i zapraszam wszystkie Panie spod znaku ryb na czytanie na maj 2025 roku. Zaczynamy od Waszej energii głównej. I przypominam, że to są czytania ogólne. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy, zapraszam do opisu filmu. No i tyle. Dobra, teraz co odchodzi do przeszłości wraz z majem, co odejdzie, a co przyjdzie nowego? Karta Rada, praca, finanse, rodzina, związek i singielki. Co dla pań singielek? Dobrze, jeszcze później będzie karta pozytywnej kreacji i karta z wyroczni Mistyczna Mądrość, ale to na koniec, bo teraz mi się tutaj to nie zmieści. No i patrzymy, jako energię główną mamy piątkę mieczy. <clears throat> Przeczytam, co tu jest napisane, później dopowiem coś jeszcze od siebie. Niemądry wybór. Istnieje lepszy sposób, dzięki któremu staniesz się szczęśliwszy. Unikaj ludzi nieuczciwych lub mających wątpliwe motywy. <clears throat> Karta piątki mieczy mówi nam też o takim egoizmie, wiecie, o tym, że ktoś myśli tylko o sobie, robi coś według siebie, tak? Nie patrzy zbytnio na inne osoby. Piątka mieczy też mówi o Biciu się z myślami, że zastanawiasz się nad kilkoma opcjami, bijesz się z tymi myślami, nie wiesz, jaką decyzję podjąć, nie wiesz, w którą stronę ruszyć. Taka energia główna Wam się pokazuje, że Wy może będziecie po prostu myślały egoistycznie, może dokonacie jakiegoś wyboru, w którym kogoś skrzywdzicie w jakiś sposób. Taka sytuacja nam się tu pokazuje. Zobaczymy, co tu dalej nam wyjdzie w kartach. Jako to, co odchodzi do przeszłości, mamy gwiazdy i króla buław, czyli <clears throat> pierwsza myśl, jaka mi się pojawia, jest to nadzieja na być może związek z mężczyzną z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, albo też z mężczyzną, wiecie, jakimś pracujących w służbach mundurowych, jakiś mężczyzną, który jest na przykład trenerem. <clears throat> Taka sytuacja nam się tu pokazuje, <clears throat> że do przeszłości odchodzi właśnie jakieś marzenie o takiej osobie, o mężczyźnie ognistym, o mężczyźnie takim, wiecie, ładnie zbudowanym, o mężczyźnie namiętnym. Do przeszłości właśnie to odchodzi. <clears throat> Więc może marzenie zostało zrealizowane, <clears throat> a może po prostu przeszło. Dobra, a co przyjdzie nowego? Mamy asa mieczy i siódemkę kielichów. Czyli przyjdzie konieczność podjęcia jakiegoś wyboru, tak? Tutaj mamy właśnie sytuację, w której nie ma już co zwlekać, tylko trzeba dokonać jakiegoś wyboru, a as mieczy właśnie mówi nam o pokonaniu jakiegoś problemu. Więc tutaj będziecie się kierować logiką, będziecie się kierować właśnie intelektem, żeby podjąć właściwą decyzję. Może pojawić się dużo opcji, może pojawić się dużo możliwości i właśnie Wy, dokonując tego wyboru, będziecie kierowały się rozumem po prostu, nie emocjami, tylko rozumem. Może to być wybór związany z jakimiś emocjami. Może to dotyczyć jakichś osób, może to dotyczyć jakichś uczuć. No i tutaj będziecie właśnie podejmowały tą decyzję. <clears throat> No i tak to zostawimy. Zobaczymy, co w pracy.
Rycerz buław, dziesiątka buław i królowa kielichów. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której być może jakoś tak pochopnie, szybko, nieprzemyślanie zgodzicie się na więcej obowiązków, na jakieś takie, wiecie, na wzięcie na siebie więcej zobowiązań. Coś takiego nam się pokazuje. To jest taka nieprzemyślana decyzja. Tutaj ktoś coś zaproponował i ty to jakby złapałaś i wzięłaś na siebie za dużo obowiązków. Może to dotyczyć właśnie sfery jakiejś takiej duchowej, może to dotyczyć opieki nad kimś, zajmowania się kimś, pomocy komuś, tak? Że być może ty po prostu za dużo na siebie weźmiesz i to cię troszkę przygniecie, tak? Tak przytłoczy, nie wiem, no będziesz po prostu przemęczona tą sytuacją, ale jeszcze dopowiem sobie te karty. Praca kobiety spod znaku ryb, jeszcze coś tutaj. No może tutaj być tak, że będziesz skuszona jakby większą chęcią zarobku, tak? I zrobieniem czegoś na czarno na przykład, no bo mamy księżyc, który mówi nam o robieniu czegoś na czarno, o robieniu czegoś w nocy, czegoś kreatywnego, czegoś duchowego, czegoś wspierającego, bo to kielichy. No i właśnie jakby chęć zarobku większego skusi cię na to, co no po prostu no skusisz się na to, tak? Weźmiesz za dużo na siebie, ale udźwigniesz to. Jakby i pokazuje nam się, że i zarobisz, tak? Teraz mamy finanse, a w finansach mamy rycerza monet, trójkę buław i ósemkę mieczy. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której być może chciałabyś wyjechać w jakąś podróż, chciałabyś zaplanować jakąś podróż. Ja tu nie mówię, że to musi być coś dalekiego, może to być jakaś podróż, może to być jakieś działanie. Bardziej bym mówiła tu o podróży, nie wiem czemu. Ale utknęłaś w jakimś miejscu i teraz musisz jakby nazbierać pieniędzy, bo rycerz monet mówi nam o takim powolnym dążeniu do celu, więc wydaje mi się, że żeby ruszyć i żeby spełnić te jakieś tam swoje marzenie, no to trzeba będzie po prostu zaplanować to i powoli dążyć. Bo na razie jesteś jakby w takim uwięzieniu, w blokadzie. Tutaj jest jakaś blokada, tu możesz się zamartwiać o pieniądze.
Jeszcze inaczej spróbuję przeczytać te karty. O co może tu chodzić? Tu mamy działanie, ruch, już tutaj coś się, ty chcesz już działać w jakimś kierunku, ale jeszcze nie możesz. I jakby no blokuje cię ta sfera materialna, tak? No dobra, no trzeba po prostu jakby nazbierać pieniążków i być może stąd tutaj bierzesz na siebie tyle zleceń czy czegoś tam zobowiązań, żeby tych pieniędzy nazbierać. Jeżeli chodzi o rodzinę, mamy tutaj siódemkę buław, czwórkę mieczy i giermka monet. Pokazuje nam się tu sytuacja, w której stawiasz granice, pokazujesz, co wolno, czego nie wolno, być może dziecku, które za bardzo się nie kwapi do pomocy, na przykład w domu. Może tak być. Jeżeli nie chodziłoby o to, no to może być coś takiego, że trzeba będzie zawalczyć o zdrowie, na przykład dziecka. Taka sytuacja nam się tu pokazuje. Albo o swoje zdrowie, o kogoś z domowników, tak? No bo giermek monet, no to jest właśnie sfera materialna albo sfera zdrowotna. No i tutaj właśnie trzeba byłoby, no i to też jest, wiecie, jakiś tam wyjazd do sanatorium na przykład, albo no gdzieś do jakiegoś miejsca, żeby sobie do szpitala nawet, tutaj może ktoś być w szpitalu, więc być może trzeba będzie zawalczyć po prostu o zdrowie jakiejś osoby z rodziny. Dobra, teraz mamy związki. W związkach mamy piątkę mieczy, ósemkę monet i trójkę kielichów. I pokazuje nam się tu sytuacja, w której jakby poprzez egoistyczne postępowanie jednej osoby, na przykład wychodzenie sobie gdzieś na imprezki, na spotkania ze znajomymi, nie możecie się dorobić czegoś. Nie możecie sobie na coś pozwolić. Ja jeszcze sobie dopowiem te karty, bo one nie są takie jasne i oczywiste. To była pierwsza myśl, ale co tu jeszcze w związkach dla pań spod znaku ryb? Jaki przekaz na związki?
No i tak za bardzo to się nic nie wyjaśniło, bo mamy siódemkę mieczy, ósemkę kielichów i asa kielichów, więc te karty pokazują nam, jakby ktoś za plecami drugiej osoby chciał zakończyć związek, bo ma już coś nowego. Taka sytuacja nam się pokazuje, ale jeszcze zobaczymy to w ten sposób. Tutaj mamy egoistyczne postępowanie i przez to egoistyczne postępowanie ktoś robi coś za plecami drugiej osoby w związku. Zamiast popracować nad tym związkiem i go uleczyć czy coś takiego, no to myśli o odejściu, bo nie widzi tu już jakby przywiązania emocjonalnego, tak? Być może na jakiejś imprezie poznał kogoś. No i taka sytuacja nam tu wychodzi po prostu. Nie będę więcej tu mówić, wiadomo, to nie jest dla każdego. Jeżeli czujesz, że to jest dla ciebie, to być może jest dla ciebie. Jeżeli nie, no to wiadomo. Dobra, teraz mamy, co my tu mamy? Singielki. Tu mamy arcykapłankę, śmierć i giermka kielichów <clears throat> i pokazuje nam się tak. Kobieta samotna z wyboru, która być może nie chce się wiązać, przechodzi jakąś transformację i zgadza się na jakieś zaproszenie, na jakąś propozycję. Jeszcze tutaj dopowiem sobie. Giermek kielichów. Tak, na jakieś nowe uczucie, bo tutaj jest giermek kielichów, więc coś nowego na horyzoncie. Jeszcze karta, co znaczy giermek kielichów? Dopowiemy sobie. Dwa asy. No tak, no to jest otwarcie się na coś, na jakiś nowy, na jakąś nową znajomość, tak? Tutaj mamy namiętność, takie wiecie, przyciąganie, taką chemię. Tutaj rozmowy, być może pisanie, no i zwycięstwo, zwycięstwo. No mówi nam to tak, kobieta samotna z wyboru przechodzi transformację i zgadza się na jakąś propozycję. Co? Co przynosi jej zwycięstwo, ponieważ poznaje osobę, z którą może zarówno porozmawiać ciekawie, jak i czuje do niej pociąg, tak fizyczny. No i dobra, teraz karta rada.
Karta rada to szóstka buław, która mówi o tym, żebyście podejmowały mądre wybory, które przyniosą Wam jakieś tam uznanie w społeczeństwie. No i oczywiście sukces, no bo szóstka buław mówi o sukcesie. <clears throat> Pozwólcie innym osobom Wam pomagać, no bo szóstka buław jest to jakby zwycięstwo dzięki innym osobom, dzięki wstawiennictwu, dzięki pomocy, dzięki temu, że nie wiem, no na przykład prowadzicie kanał i ktoś Was ogląda, no to dzięki też temu. No i dobra, teraz jeszcze będzie karta pozytywnej kreacji i karta z wyroczni. Dla Was karta, o kurczę, no wiecie co? Tą kartę mam bardzo często, jeżeli chodzi o maj. U różnych znaków karta wyboru. Nadchodzi czas wyboru. Niech serce będzie Twym drogowskazem. No po prostu trzeba kierować się sercem, tak? O tym mówi nam ta karta. Teraz jeszcze karta z wyroczni dla kobiet spod znaku ryb. Co my tu mamy? Wiedza. Poszukuj wiedzy. Tego jeszcze nie miałam, więc z chęcią przeczytam. <clears throat> Wiedza jest najpotężniejszym narzędziem, które możesz wykorzystać do wprowadzania zmian w swoim życiu oraz w otaczającym cię świecie. Gromadzenie wiedzy to długotrwały proces, który przynosi efekty na całe życie. Wiedzy nikt ci nie odbierze, jest ona fundamentem, który oferuje ci możliwość spełnienia się oraz posiadania wolności przy wyborze własnej życiowej ścieżki. Dostarczy ona pewności siebie oraz klarowności, więc krocz swoją ścieżką w skupieniu i z entuzjazmem. Mantra: wiedza oświetla moje przyszłe horyzonty. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to po prostu zapraszam Was na kolejne filmy i pozdrawiam Was serdecznie. Pa!